Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest 19 i zanim otworzę kalendarz, kolejne okienko, to pokażę Wam, co tu się u nas stało. U nas jest taka tradycja, że krasnale, jak nie dostaną takiego ryż z mlekiem się gotuje, takiej papki, jak tego nie dostaną do jedzenia dłuższy czas, no może zejść do 2-3 dni, 3 w sumie, to psocą się i chowią rzeczy, wsypują ryż do butów dzieciom oczywiście. <laughs> Czarują mleko w niebieskie, w zielone, w czerwone. Także ja wlewam zawsze, jak mam końcówkę mleka w kartoniku, dolewam trochę wody, żeby więcej było, <clears throat> żeby tyle nie marnować. I my używamy takich <clears throat> kolorów do ciast dla dzieci, jak się robi jakieś tam na urodziny ciasta, to troszeczkę się, to są kolory naturalne, na przykład z czarnych, z buraczków jest ten czerwony kolor. Niebieski, nie wiem z czego, ale on wygląda naprawdę niebiesko. To dajemy kilka kropel, właśnie tutaj wlewamy do mleka i mówiłam: Oliwerku, to nalej sobie mleczka do śniadanka. No i on wlewa i mówi, że zaczarowały krasnale mleko na niebiesko. Także takie rzeczy się u nas dzieją, dlatego to mleko jest niebieskie. Także to jest hit, zawsze hit, co roku hit. A teraz otwieram kolejne okienko z kalendarza. 19 mówiłam, tak? Długopis spadł. On się słabo jakoś otwiera mi. I mamy.
Det var ikke spor af sjov, men en tåget julenat, julenissen skreg. Jeg kan ikke finde vej, Rudolf kommer lys for mig.
Pauzę na gorące kakałko i kawkę. Tak jak widzicie, już wróciłam z miasta. Byliśmy na takim targu świątecznym i jestem już w domu i pokazuję Wam szybko taką dekorację zrobiłam. Tutaj mam świeczkę, która jest na baterię. Trzy baterie, paluszki te chude. I ona jest sztuczna tylko dlatego, że mam lampę mocno nisko, także żeby mi nie... lampa się nie brudziła od prawdziwej świeczki, także mam... I ona jest tutaj taki stojak, jak widzicie, jest dosyć długi. Nie długi, a wysoki, dlatego sztuczną świeczkę na baterię postawiłam. Ozdobiłam taką malutką gałązką zieleninki. I teraz tak. Tutaj mam szkło takie duże i mam ciastka. I tu sobie po prostu otwieramy. I kto ma ochotę przechodzić, sobie bierze świąteczne ciasteczko cynamonowe. Tutaj w drugim szkle to jest to szkło, w którym mam tą świeczkę Na innym wideo. Ja mam takie dwa szkła, także tamto jest świeczka, a w tym sobie włożyłam orzechy, dziadka do orzechów i tak jak widzicie, kto ma ochotę, to sobie smakuje, to sobie bierze. I też przystroiłam taką sporą gałązką zieloną, z tego względu, że szkło jest trochę wysokie i ma po prostu brązowe orzechy w sobie, żeby to tak nudno nie wyglądało, dlatego to przyzdobiłam taką większą gałązką i małą kokardką czerwoną. Tu są te cukierki, o których już kiedyś mówiłam, są przepyszne i są w takich różnych cukierniczkach. Tą akurat kupiłam kiedyś w Netto za żadne pieniążki w sumie, to nic nie kosztowało. Tutaj mam takie z takim motywem, jak widzicie, jakiś tam torcik, placek, ta laska. I co to jest, tu nie widzę. No ale to takie świąteczne tutaj ciasteczka. No teraz widać. I to są ciasteczka, które są też cynamonowe i trochę pieprzu jest też w tych ciasteczkach, że one są lekko takie ostrawe. I one są takie malutkie. Także kto ma ochotę, to sobie bierze. Tu jeszcze nie mam tak dużo świątecznych cukierków, no ale to są takie bardzo dobre, z takim nadzieniem dobrym. Tu znowu są jakieś takie groszki, takie typowe, co tutaj się je na co dzień. Te akurat nie są świąteczne, ale chłopcy strasznie je lubią, dlatego tu mamy te laseczki. W tamtym roku w sumie miałam taką ozdobę laski, tutaj zawieszałam na tym, tak żeby sobie po prostu wziąć, tak naokoło sobie wisiały. W tym roku tak nie zrobiłam, no ale w sumie może być jedno. To są takie śnieżne kulki też świąteczne, w środku jest marcepan. Tu mamy znowu ta mieszanka czekoladowa. Przyjdzie jeszcze więcej różnych ciastek, będą waniliowe ciastka jeszcze, ale w tej chwili nie mamy, bo już są zjedzone. I to jest taki stół, który może być też jako dekoracja, no bo to tak troszeczkę wygląda. I kto przychodzi, kto ma na co ochotę, to sobie bierze. Wszystko jest świąteczne, jeszcze będzie tego więcej, tak jak mówię. I w takich różnych pojemnikach, cukierniczkach powkładałam różne rzeczy, żeby to tak trochę różnie wyglądało i w ten sposób to wygląda. Także dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia jutro.
Aha, zapomniałam. Tą pomadeczkę. To jest do ust, to co otworzyłam, lips gloss znowu i fajna jest. Taka troszeczkę perłowa, troszeczkę się świeci, fajna, nadaje fajnego efektu na ustach. Okej, no to jak na razie to tyle. Pa, pa! I proszę o łapkę do góry.